Dobrze, już widzę, że będzie jakiś e, lekki szum na pewno w tle i jeszcze słychać mnie, jakbym był w jaskini, ale już trudno, nie chcę was zostawiać całkiem bez materiałów. E, mam nadzieję, że mi to wybaczycie. Słuchajcie, e, nie chcę też długo, ponieważ mówię, tutaj już ludzie śpią, nie chcę im hałasować. E, a też nie chcę was zostawiać e, całkowicie tak samych i dzisiaj N B A. E, coś, o co mnie pytacie regularnie, czyli o co chodzi z tymi zagrywkami. W ogóle zobaczcie, Lakersi, Sacramento, takie dwie zwycięskie drużyny i tak dalej. Hachimura w pierwszej piątce, dobra, e, to tak, e, taki e, poboczny temat. E, Słuchajcie, pomówmy sobie o tych naszych zagraniach na krzyżaku. Będę wam mówił, co wciskam, bo nie mam wam jak tego pokazać. Więc, po pierwsze, jeżeli wciśniemy krzy-, krzyżak w prawą stronę, to wyświetli nam się takie coś, co się nazywa Offensive Options. I teraz coś, z czego ja korzystam regularnie, jeżeli mam dobrych, wysokich podkoszowych, na przykład jakbyście grali Minnesotą, hehe, z Rudim Gobertem, to wtedy dajecie kwadrat na rebound i dajecie crash offensive boards, co powoduje, że nasi zawodnicy po rzucie będą mocno szli na zbiórkę. Jeżeli nie zbierzemy piłki, narażamy się na kontry. No ale to jest wóz albo przewóz. Uważam, że na te kontry i tak się narażamy, więc warto na te zbiórki iść. Drugie to jest tempo. Możemy dać push the pace, czyli że właśnie gramy jak najszybciej. Możemy dać, że, że, e, cierpliwe rozgrywanie akcji. To już zależy od tego, co chcecie robić. Series to tutaj mamy, e, to mamy, czekajcie, Series to mamy, powiem wam, że nawet nie wiem, co to jest. To jest dla mnie zagadka, co to jest to Series. Możecie mi napisać, bo nigdy z tego nie korzystałem. Ciekawe, bo nic mi się tu nie wyświetla, więc nie wiem, co to jest. Natomiast freelance, no to tutaj nam się od razu e, zmieni ustawienie zawodników. Zobaczcie, widzicie? Wystarczy, że klikam na przykład trzy dwa, e, trzy dwa, tylko że podejrzewam, że aha, no bo to jest e, ustawienie pod e, obronę przeciwnika, czyli widzicie, że ktoś gra na przykład strefę dwa trzy, dajecie trójkąt, wasi zawodnicy się lepiej ustawiają. Ym, możecie dać też cztery out, jeden active, to znaczy, że bardziej pod trójki się będą ustawiać wasi zawodnicy, widzicie? Ym, możemy dać na przykład trzy out active, co spowoduje, że mamy, e, po jednej stronie trzech zawod-, zawodników, po drugiej, no teraz się Hachimura rusza, ale rozumiecie, o co chodzi, po jednej tylko Reaves i na przykład możemy sobie zagrać tu izolację wtedy. Natomiast coś, z czego ja najczęściej korzystam, to Series to, przepraszam tu za stuk, e, to Series to musicie mi powiedzieć, e, jeżeli wiecie o, o, o co z tym chodzi, bo teraz mi nie zadziałało i trochę zgłupiałem, co mi to daje w trakcie gry. Game plan.
Coś, co możemy tutaj sobie ustawić, jeśli chodzi o to, w jaki sposób my gramy. Pick and roll, get shooters open. Na przykład dajmy sobie, dajmy sobie get shooters open. I zobaczycie, że o, zobaczcie, już w jakiś sposób się ruszają wasi zawodnicy. Patrzcie, nic nie musicie robić, oni sami gdzieś tam, patrzcie, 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 jak się zachowują. A dajmy sobie na przykład game plan. Widzicie? Widzicie, jak D'Angelo wybiega? Dajmy sobie game plan na przykład pick and roll. No i dobra, i dajemy teraz do LeBrona i co się teraz wydarzy? Widzicie? Widzicie, co Hachimura robi? Bardzo fajne rzeczy, można z tego trochę pograć. To już zależy, co wy proponujecie, ale zobaczcie, to są tak proste rzeczy, popróbujcie sobie sami. Ja wam chcę tylko pokazać, która z tych rzeczy co oznacza, bo czasami to też jest problem, żeby zrozumieć, co nam to daje. Teraz kolejna rzecz. Jak dajemy sobie w lewo krzyżak, coś, z czego bardzo dużo osób korzysta, to mamy szybkie zagrania, takie, które mo- możemy sami zarządzić. Załóżmy, że sobie mamy jakiś mismatch tutaj, to nie jest Sabonis, tylko na przykład mam przed sobą rozgrywającego i chcę zagrać izolację. Daję krzyżak w lewo i quick isolation. I zobaczcie, jak się zachowa teraz drużyna. Hachimura schodzi na bok. Zobaczcie, ile mam miejsca, żeby zagrać jeden na jeden. Z tego bardzo często korzystam. Mamy też takie zagrywki jak floppy i motion. Są to po prostu dwie różne zagrywki w zależności od tego, jakim zespołem gramy, jaki mamy playbook tak zwany, to co w MyTeamie właśnie macie. To tutaj powoduje, że na floppy mamy jakąś zagrywkę. Zobaczcie i widzimy, tu są zasłony, tu są zasłony, wychodzi zawodnik, możemy rzucać. Idzie kolejna, e, idzie kolejna zagrywka motion, piłka do LeBrona, zagrywka, za, zaraz pójdzie, e, pójdzie coś spaprało. Zagrajmy jeszcze raz, bo tu widać, że nie wyszło, jeszcze raz. To tylko tyle? Serio? Tutaj powinna pójść zasłona od kogoś, mi się wydaje. Dobra, jest A D. O, i, i mamy jakąś tam naszą akcję na przykład, nie? Yy, zobaczcie, widzicie? To jest wszystko właśnie granie tych zagrywek. Yy, w zależności od tego, jaki macie playbook, różne macie zagrywki. Yy, pass and screen receive, no to jak sama nazwa wskazuje, e, podanie i wyjście na trójeczkę, coś, z czego bardzo dużo osób korzysta, żeby właśnie sobie rzucić za trzy. To jest właśnie ten pass and screen away. E, przy jakimś tam playbooku, chyba Milwaukee, czy jakimś tam, ja się na tym nie znam, powiem wam aż tak, bo nie korzystam z tego aż tak bardzo, to dużo osób y, korzystało z tego. Tutaj możemy sobie na przykład zagrać give and go, y, czyli najprostsze zagranie podaj, zetnij, y, tłumacząc na polski, i to będzie zawsze działało tak samo. Zobaczcie, cyk i Austin zbiega. Widzicie? Jeżeli ktoś was bardzo blisko kryje na przykład i tak na odcięcie całkowicie, można zagrać coś takiego, ale można też zrobić w prosty sposób, na przykład podać i przytrzymać trójkąt na zawodniku, tylko że no, wtedy się zazwyczaj to kończy podaniem, nie? Chyba że sobie to anulujecie. Mamy też inne zagrania, które są screen off ball na przykład. Zobaczcie.
Bardzo podobne do tego, co mieliśmy wcześniej, prawda? E, mamy też mamy też zagrania takie jak receive screen, czyli po prostu przyjdzie do nas jakaś zasłonka. O, na przykład. Troszkę inaczej się poruszają zawodnicy. E, kolejne zagranie, które tutaj mamy, to jest na przykład quick post up, czyli na przykład ustawi nam się tutaj Davis. O, bo widzimy na przykład, że Davis ma małego obrońcę, tak jak teraz, Barnesa, bo się zmieniło. O, i zobaczcie, i wykorzystujemy to i mamy punkty. Te rzeczy nie są trudne. Ja Wam tylko pokazuję ich zastosowanie. I teraz, jeżeli my sobie pójdziemy do takiego MyTeama, ja też tłumaczę to bardziej z takiej teoretycznej strony, ponieważ ja sam wiele z tego nie korzystałem. Ja MyTeam to wiecie, wjazd pod kosz, odegranie za trzy albo wsad i to jest koniec mojej filozofii. I myślę, że <laughs> większość ludzi właśnie w ten sposób gra. Natomiast jakbyście chcieli pograć sobie, nie wiem, w kariery czy coś, to bota już tak niełatwo, nie, nie, do, nie do końca jest tak łatwo w ten sposób objechać i warto umieć te zagrywki. I teraz zobaczcie sobie, że my mamy tutaj coś takiego, co się nazywa coaching. I tutaj mamy playbook. I w tym playbooku mamy napisane, ile zagrywek mamy na... Mamy Lakersów, tak? piętnaście zagrywek, jedna na izolację, pięć na pick and rolla, zero na trzy punkty, coś tam na ścięcie, coś tam na midrange. Zobaczmy sobie na przykład taki Golden State. pięćdziesiąt dziewięć zagrywek aż, z czego siedem na trzy punkty. I gdybyście chcieli pospamować trochę trójkami, to warto wziąć taką, która ma mało zagrywek, ale dużo na trzy punkty na przykład, albo po prostu ma dużo zagrywek. Zobaczcie. Dobrze pamiętałem z tym Milwaukee, dobrze pamiętałem. Zobaczcie, tylko dziewiętnaście zagrywek i aż sześć z nich jest na trzy punkty. To jest właśnie to, coś mi się kojarzyło, że coś tam kiedyś coś mówił ktoś o Milwaukee. Natomiast jestem pewny, że znajdziecie też jakąś taką, która jest po prostu O P i na ten temat wystarczy sobie, myślę, coś poczytać, wpisać, nie wiem, most O P playbooks in my team i będziecie wtedy widzieli, albo samemu przetestować. Ja mam Lakersów, ponieważ e, mam ochotę, bo lubię Lakersów i jak widzicie zresztą e, i, i Rui Hachimura będzie M V P finałów, to chciałem powiedzieć i e, no i tyle. Przetestować sobie samemu. Ja Wam tylko chciałem pokazać, w jaki sposób to funkcjonuje. Tak jak mówiłem, ja korzystam najczęściej z Quick Isolation. Jak chcę zagrać jakąś akcję, to daję po prostu motion. Jak chcę zasłonę otrzymać, to daję to, co tam pokazywałem Wam, że podanie i otrzymaj zasłonę, to jest też bardzo fajne. Zbieraj ofensywne zbiórki. A, i jeszcze jedna rzecz, widzicie, zapomniałem Wam, nie, nie chcę tutaj robić cięć jakichś specjalnych, bo mówię, jestem teraz na innym kompie i może to trochę inaczej działać. Zapomniałem Wam pokazać, co się stanie, znaczy w jaki sposób to funkcjonuje też, Jeśli chodzi o obronę, e, możecie sobie zobaczyć poradnik z obrony też z poprzednich edycji, bo tam to dokładnie omawiałem, jak, jak można wykorzystywać rodzaje tych obron, ale to Wam tylko pokażę. Krzyżak, wykorzystanie obrony. Nie będę tu skakał specjalnie, niech to Sabonis wygra. Teraz zobaczcie, mamy to samo, Team Adjustments i tutaj mamy Switch Everything, czyli zmieniaj, e, jakby switchuj każdy, e, każdy pick and roll. No drive, cut or screen help, czyli bez udzielania pomocy. E, mamy Shrink the floor, to nie do końca pamiętam, znaczy nie do końca wiem, co oznacza, ale bardzo dobrze działa w tej edycji, to Wam od razu mówię, bo te nazwy czasami też nie są takie super oczywiste, przynajmniej nie dla mnie. Ja korzystam z tego Shrink the Floor bardzo często. Zobaczmy, co my jeszcze tutaj mamy. Coś, co się nazywa No Freeze. Jeżeli ktoś Wam na przykład brakuje mu trzech punktów przez ostatnie piętnaście sekund i potrzebuje trafić za trzy, dajcie No Freeze, bo wtedy wasi zawodnicy będą stać bardzo blisko. Um, I to sobie możecie ustalać. Kolejna rzecz. Um, presja na piłkę. Weź to tam, daj im tą piłkę. Zobaczcie, presja na piłkę, coś, z czego też bardzo często korzystam i bardzo często daję na tight. Um, tutaj tight albo smoother to już w ogóle jest tak bardzo blisko. Gap to jest, wiecie, jakbyście Westbrooka chcieli y, kryć za trzy, chociaż teraz to już trochę nieaktualne. Off-ball to samo, deny to jest odcinanie po prostu. Jak macie bardzo dobrych zawodników w obronie, to możecie ich tak blisko dawać. No i matchupy możecie sobie ustawić na przykład, że nie wiem, stwierdziłem, że robi mi problem duży De'Aaron Fox, więc z racji tego daję sobie matchup i daję sobie LeBrona i daję go na Foxa. Po prostu klikam X i wtedy LeBron będzie czekał na Foxa w następnej, od następnej akcji. Defensive set, czyli możemy sobie ustawić strefkę, możemy na przykład sobie dać presję od połowy boiska już. To są ustawienia defensywne, omawiałem je w innym poradniku, chciałem tylko pokazać, że tutaj też możemy sobie pewne rzeczy porobić. Niby nic takiego, wiecie, ale jak ogarniecie ten krzyżak, to myślę, że możecie cuda zdziałać i przeciwnik będzie tylko latał za wami i się zastanawiał, w którą stronę zagracie, tak jakby to Steve Kerr układał w Golden State. Tyle. Mam nadzieję, że mimo tej wątpliwej jakości, ale myślę, że jak mikrofon jeszcze dołożę, to nie wygląda to najgorzej, nie? Nawet z tą kamerą taką kwadratową chyba, chyba tragedii nie ma. No i takie crashowanie się to muszę sprawdzić, z, z czego to się bierze. Tyle. Trzymajcie się. Na razie.